Dzień dobry Państwu, Łukasz Paszkiewicz, witam Państwa w poranek poniedziałkowy. Proszę Państwa, dzisiaj chciałbym, jest bardzo rzeczy do omówienia, ale chciałbym Państwu omówić trzy podstawowe dzisiaj kwestie. Pierwsza to jest sytuacja USA i pytanie, które będę odpowiadał, czy to już jest powód do strachu, że tak powiem, to co się dzieje, ponieważ na rynku w Stanach Zjednoczonych widzimy problemy na linii Fed i banki Wall Street i opowiem, o co chodzi. Druga rzecz, pytacie mnie Państwo o rynek krypto, o Bitcoina, o Ethera, o Ripple'a. Czy to już jest koniec tej korekty? Też na to pytanie będę starał się Państwu odpowiedzieć, przynajmniej dać jakąś myśl czy wskazówkę. I kolejny temat, który uważam jest bardzo ważny, to jest ostatnia afera, wielka afera korupcyjna na Ukrainie. To jest instytucja NABU, czyli Urząd Antykorupcyjny. I tu chciałem Państwu powiedzieć przebieg, przyczynę i w mojej ocenie, nazwijmy to, kto za tym stoi i co dalej może się wydarzyć. Także to są trzy główne tematy, które Państwu będę chciał powiedzieć. Dodatkowo chciałbym Państwu dodać, że najprawdopodobniej, ponieważ tyle się dzieje też na rynku walutowym, że będę Państwu, może przygotuję raport specjalny odnośnie tego, jak widzimy rok 2026, bo na pewno będzie to bardzo interesujący rok. W związku z tym zaczynamy. Proszę Państwa, zacznę od tego, że kiedyś Państwu wspominałem, jeszcze w okresie wrześniowym, że o czym nie mówiło się szeroko w prasie, że jest problem w bankach na dwóch poziomach. Pierwszy to były banki finansujące samochody. Drugi aspekt to mówiłem, że istnieje ryzyko w Stanach Zjednoczonych powtórki sytuacji z 2008 roku, ale odnośnie nie kredytów, czyli tych instrumentów, które zabezpieczały portfele kredytowe na rynku nieruchomości detalicznych, ale że to się przelewa na rynek nieruchomości komercyjnych, gdyż banki użyły tych samych instrumentów wysokiego ryzyka do zabezpieczania portfeli kredytowych udzielonych pod finansowanie nieruchomości komercyjnych. A w związku z tym, że mieliśmy COVID, w związku z tym, że się zmienia sytuacja na rynku pracowniczym, w związku z tym, że pracujemy hybrydowo, to te instrumenty są zagrożone niewypłacalnością. I to był miesiąc wrzesień. I teraz co się dzieje? Niedawno szwajcarski bank UBS, czyli temat już się rozlewa na świat, zamknął dwa fundusze, fundusze O'Connor, które po prostu przynosiły straty z uwagi na fakt, że były dużą inwestycję w bank First Brands, który właśnie udzielał kredytów na rynku samochodowym w USA, a także I First Brand zbankrutował we wrześniu, ale podobnie jak mieli inwestycje w bank Tricolor, który jest w procesie upadłościowym. I teraz cała sytuacja polega na tym, że na rynku Stanów Zjednoczonych oczywiście z jednej strony Fed ogłosił ostatnio, że kończy QE. I w mojej ocenie była to błędna decyzja. Nie wiem, dlaczego to podjęli, a powiem Państwu dlaczego. Dlatego, że istnieje duży problem na rynku repo. Dla Państwa, którzy nie wiecie, co to jest, bo nie macie takiej potrzeby czy możliwości, rynek repo jest rynkiem, w którym bank centralny, w Polsce także funkcjonuje rynek repo, reverse repo. Jest to instrument polityki pieniężnej używanej przez banki centralne. U nas w Polsce także używa to Narodowy Bank Polski, który służy do pożyczania, czyli albo do wpompowywania, albo do zabierania pieniędzy z gospodarki, nazwijmy z obiegu systemu bankowego, który służy między innymi do pożyczania pieniędzy pomiędzy bankami. Chodzi o to, że jest problem w Stanach Zjednoczonych na rynku repo, które mają olbrzymie problemy pożyczania pieniędzy pomiędzy sobą. I teraz w tej sytuacji bank Fed, jako bank centralny, ma dwa wyjścia. Ale obniżać stopy procentowe, co najprawdopodobniej zrobi w grudniu, mimo że się mówi, że to, prawda, te prawdopodobieństwo spadło, ale w mojej ocenie to jest jedna z możliwości. Druga możliwość to jest właśnie dodruki, czyli QE. QE po polsku to jest rozmiękczanie ilościowe, to jest od quantitative easing, czyli znowu wpompowywanie, i to już by były pewnie jakieś tryliony dolarów w rynek, co zresztą zrobił w sytuacji covidowej, co uchroniło, można powiedzieć, system od krachu. Przedłużyło to. Teraz też, jeżeli będą to robić, to to przedłuży ten, nazwijmy to, krach. I to jest tło. Natomiast, jak donosi Financial Times, w weekend miało miejsce spotkanie pomiędzy Fedem a bankami Wall Street. I to spotkanie miało na celu poruszenie problemu braku płynności w sektorze bankowym. Chodzi o to, że banki mają mniej gotówki, nie ma płynności niż ich, nazwijmy to, potrzeby pożyczkowe czy pasywa, które mają, czyli tam porozdawali, nie mają płynności. I to już jest sytuacja bardzo trudna, bo to jeżeli Fed szybko nie zareaguje, to w najbliższych dniach, tygodniach będziemy mieli do czynienia z kryzysem.
W związku z tym Fed musi coś zrobić i to w mojej ocenie osłabi dolara. Teraz, jeśli chodzi o te prognozy, to oczywiście są one podzielone, ale pewne to jest to, że dolar się osłabi. Oczywiście Goldman Sachs mówi, że prawda, patrząc na wykres, na indeks dolarowy, no to może mieć miejsce chwilowe umocnienie dolara, ale też zakłada, że w 2026 roku będzie miał osłabienie. I to z tego wynika, w mojej ocenie. Nie o tym się nie mówi dlaczego, tylko opowiadają tam o wykresach jakichś średnich, jakichś przebiciach, liniach i tak dalej, ale tłem tego wszystkiego jest to. I dlatego, jeżeli to się wydarzy, to dla Państwa, którzy też interesują się metalami szlachetnymi, to mogę powiedzieć, że tego typu sytuacja, czyli obniżenie stóp albo powrót do QE, a przecież przed chwilą skończyli z tym QE, to wywoła umocnienie się metali szlachetnych, no może być nawet kilkukrotnie, może dojść nawet do bańki. I problem polega na tym, że to umocnienie, które nawet miało miejsce ostatnio, do powyżej 4000 dolarów, prawda, jeśli chodzi o złoto, do srebro też bardzo duży wzrost. To powoduje, że produkcja nie nadąża, zaczynają się braki u dealerów. Podobnie mieliśmy taki obrazowo Państwu powiem, niech Państwo się interesują rynkiem towarowym, to mieliśmy w tamtym roku na rynku kakao też taką sytuację, że te bańki, te ruchy, rajdy powodują właśnie to, że tego towaru może brakować, a jego nie może być brakować, bo on jest wykorzystywany, srebro i złoto, nie tylko do jubilerstwa, ale także w przemyśle. I to są kluczowe, proszę Państwa, w mojej ocenie informacje, które mam dla Państwa. To oznacza, że tak jak do Państwa mówiłem już 2 tygodnie temu, że proszę o rozważne inwestycje na rynku kapitałowym. Mówiłem o tym, żebyśmy rezygnowali z lewarów ewentualnie, że to, jeżeli to nastąpi, to się zmaterializuje, no to będziemy mieli, nie chcę powiedzieć korektę nawet, to będziemy mieli silny spadek na rynku kapitałowym w Stanach Zjednoczonych. Zresztą muszę Państwu powiedzieć, że jak wzgłębiam się w pewne analizy poważnych instytucji, to też muszę Państwu powiedzieć, że najprawdopodobniej zrobię Państwu taki specjalny raport na 26, to rynek amerykański, jeśli chodzi o rynek kapitałowy, nie wygląda, czy nie wygląda dobrze w następnym roku i w następnych latach w porównaniu do innych rynków na świecie. I teraz biorąc fakt, że Donald Trump chce wydłużyć spłatę kredytów hipotecznych na 50 lat, to skądś to się bierze? Bo to mamy informacje w prasie, ale dlaczego już nie mamy? To, że zapowiedział te 2000 dolarów na głowę mieszkańca, który mówi, że uważał, że, prawda, że to pochodzi z tych ceł, co to nie jest tak do końca, nie wychodzi tego to w liczbach. To, że ja mówiłem wtedy, że co on taki głupi, to on nie wie, że to wywoła, prawda, osłabienie dolara. No on wie, że to wywoła, ale on wie też jaka jest sytuacja, o której my nie wiemy, znaczy już teraz może wiemy, której nie wiedzieliśmy, że jest problem w systemie bankowym, że on po prostu chce pobudzić konsumpcję, że on chce zapobiec tej sytuacji. Stąd rozmowy już Fedu z bankami w Wall Street. I to mamy pierwsza rzecz. Jeśli chodzi o krypto, no oczywiście korekta 20-30% w zależności, ja mówię o tych głównych oczywiście, o tych głównych walorach, jeśli chodzi o kryptoaktywa. No to jest oczywiście dużo, ale to, proszę Państwa, teraz mamy dwa stanowiska. Pierwsze, czytałem taką analizę, no, że to gdzieś uklepuje dno, jeśli chodzi o Bitcoin, że to bywało już tak wcześniej, że ta korekta wynika z tego, że rynek krypto jest rynkiem, w którym pozycje są duże, z pozycji zalewarowanych, to oznacza, że te lewary pękły. Wiem o tych 600, prawda, milionach dolarów, które wyparowały w ciągu, prawda, jednej chwili. I są takie analizy, które mówią, tak, to już jest to uklepywanie dna i należy się spodziewać odbicia. Ale ja bym zwrócił uwagę, oczywiście dla Państwa, tych, którzy jesteście agresywnymi graczami, no to proszę bardzo. Natomiast zainteresowała mnie analiza taką, którą znalazłem chyba w weekend bodajże Goldman Sachsu, że on uważa, że spadek Bitcoina poniżej 100 tysięcy dolarów jest ważnym kamieniem milowym pod względem psychologicznym, makroekonomicznym i oni mówią, że nie będą go ruszali, czyli Goldman pozostaje poza do momentu, kiedy on nie wróci powyżej 100 tysięcy dolarów, tak mówiąc w skrócie. W związku z tym sytuacja na rynku kryptowalut jest sytuacją trudną, biorąc pod uwagę to tło, które mamy do czynienia. Musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, że w sytuacji kryzysu finansowego, który by się rozlał poza Stany Zjednoczone, który powolutku gdzieś tam się rozlewał, UBS, prawda, ten zamknął ten fundusz około, poza Stany Zjednoczone. Czy kryptowaluty są bezpieczną inwestycją? Czy może jest tak, że to metale szlachetne zajęły ich miejsce? Mówię o złocie i o srebrze. Także dla tych państwa, którzy się zajmują nawet jubilerstwem, to muszę Państwu powiedzieć, że wygląda na to, oczywiście tą analizę, jeśli Państwo chcecie taką głębszą, poprosicie gdzieś na YouTubie, to ja mogę Państwu zrobić, ale wygląda na to, że metale szlachetne będą się miały dobrze w następnym roku i już w najbliższym czasie. Także i jeśli chodzi o analizę tych walut na 2026, to jeżeli Państwo macie jakąś walutę, jakiś cross walutowy, który byście chcieli, żebyśmy tutaj przygotowali się i przedstawili naszą wizję czy prognozę na to, jak to będzie wyglądało w 2026, to bardzo proszę w komentarzach na YouTubie o wpisywanie, czego Państwo oczekujecie, jakie Państwo macie pytania, czy jakie tematy chcielibyście Państwo, żebym poruszył, bo rzeczywiście na rynku dzieje się dużo. I ostatni temat, proszę Państwa, z natury ekonomii, geopolityki, ale który wpływa na naszą gospodarkę, to jest słynna afera korupcyjna i wykrycie przez instytucję, która się nazywa NABU w skrócie, czyli Urząd Antykorupcyjny, największej afery korupcyjnej na Ukrainie, a któż wie, może będzie to największa afera korupcyjna w Europie. Wiemy, że parę dni temu, prawda, donosiła to prasa, zresztą w weekend słuchałem wypowiedzi bodajże pana Bogdana Rymanowskiego, gdzie marszałek Sejmu, pan Bosak, bardzo mądrze to wszystko podsumował, ale była afera, czy jest afera taka, że jeden z współpracowników bliskich Zełenskiego, Timur Mindich, który jest, prawda, został ostrzeżony przed rewizją w jego domu, prawda, udał się, nawet wiadomo, że wynajął Mercedesa S350 w specjalnej firmie we Lwowie, która się zajmuje dyskretnym przewozem, prawda, swoich klientów. Przekroczył granicy Polski, wiadomo o której, zapracował w hotelu Raffles Europejski, pomodlił się w synagodze Chabad Lubawicz i udał się na lotnisko, gdzie przeszedł odprawę i oczywiście samolotem udał się ten obywatel Ukrainy do Izraela. Następnie wiadomo tylko, że nie, jakoś nie wiem, cholera, nie ostrzeżono tylko ministra sprawiedliwości Germana Gałuszenko, który jest oskarżony o kradzież 100 milionów dolarów jako minister energii. Oczywiście szef bezpieczeństwa narodowego Ukrainy Rustem Umerow, także obywatel Ukrainy, który także uciekł, bo także go ostrzeżono. On udał się do Turcji, proszę Państwa, gdzie miał niby udać się na rozmowy z Rosją na temat uwolnienia jeńców wojennych. Oczywiście takich rozmów nie prowadzono, ale taka była powód jego ucieczki. I oczywiście podobny świadek korony, który na nich wszystkich sypie. Zełenski zawiesił 4 ministrów, ale kolejny obywatel Ukrainy, też współpracownik prezydenta Zełenskiego, Aleksander Zuckerman, i też współpracownik Timura Mindicha w biznesie, także udał się do Izraela. W związku z tym może niedługo dojdzie do tego, że cały rząd Ukrainy uda się do Izraela. I teraz dlaczego to NABU? Ktoś może powiedzieć, cholera, jak tam taka korupcja, to czemu to, jak to jest, że to NABU, jakaś instytucja i co ona sami na siebie?
prawda, szykują śledztwo. No nie, się okazuje, żeby było jasne, żebyście Państwo wiedzieli, to NABU wymusił na Unii Europejskiej Donald Trump. Ta instytucja antykorupcyjna raportuje bezpośrednio do Waszyngtonu. Stąd można powiedzieć, że jakby ktoś powiedział, to Trump próbuje właśnie tym sposobem rozwalić rząd w Kijowie. Oczywiście niektórzy nazywają reżim w Kijowie, no bo wiadomo, że przecież tu prezydent już działa bez wyborów dłuższy czas, w związku z tym nie wiem, czy to jest w ogóle legalne, ale mniejsza z tym. To nie jest temat naszych rozważań. Chodzi o to, że Donald Trump, to jest kwestia też tej afery, że oczywiście Amerykanie sprawdzają, gdzie te pieniądze szły. To jest też koniec, w mojej ocenie, bezwarunkowego finansowania przez Unię Europejską Ukrainy. Zwróćcie Państwo uwagę, że u nas nie można było nawet w Polsce zadawać pytań, bo jak jeżeli ktośkolwiek cokolwiek pytał, to go wyzywano od jakichś honus. A teraz się okazuje, że to wszystko miał podstawę te pytania, bo tam wszystko kradli. I oczywiście Trump wymusił na Unii to NABU, to raportuje do Amerykanów i to jest element też oczywiście zmiany rządu i doprowadzenia do sytuacji pokojowej. Natomiast, żeby nie było tak różowo, to też prasa amerykańska, i teraz nie chcę, mówię Państwu, nie mam tego, to taka jest, powiedzmy, doniesienia prasowe, że podobno był też próba prowokacji strony brytyjskiego wywiadu porwania samolotu MiG-31, który był uzbrojony w rakiety hipersoniczne. Przekupiono pilota, który jednak nie skorzystał z tego i miał to być w ramach prowokacji ataku gdzieś tam na bazy NATO w Rumunii. Także w związku z tym coraz bardziej patrzę na to, że nie ma czarno-białego sytuacji w tym konflikcie, tylko te prowokacje mogą być po dwóch stronach. Nie wiem, tylko nie rozumiem, dlaczego jakby część, czy NATO chce doprowadzić do jakiegoś otwartego konfliktu z Rosją. Ja jestem zwolennikiem zakończenia tej wojny i to może być jeden z elementów, ta afera na Ukrainie może być elementem kończącym wojnę, ale ona może się też rozlać na Unię Europejską. Bo to, co poruszył marszałek Bosak, czemu polskie służby nie zatrzymały tego pana Mindicha? Przecież wiedziały o tym. Czemu my nie działamy samodzielnie? Czemu pozwalamy, utworzyliśmy mu korytarz transportowy do ucieczki na Ukrainie i uniknięcia do Izraela i tym samym uniknięcia do odpowiedzialności, bo przecież wiemy, że Izrael działa w interesie Izraela i on nie puści swojego, nazwijmy to, rodaka, no bo trzeba powiedzieć, że tam było jasne, tam większość rządu na Ukrainie to są tylko obywatele Ukrainy. I to słusznie zadał pytanie marszałek Bosak, bo to oznacza, że może Żeby tego nie doszło, nie daj Boże, może żeby się nie okazało, że część władz Unii Europejskiej też brała udział w tym procederze. No bo o co tu chodzi? To są trzy kwestie, które dzisiaj dla mnie, proszę Państwa, jest kluczowe. Tym bardziej, że ta sytuacja na froncie nie wygląda zbyt dobrze dla Ukrainy. No ale to są chyba już tematy, które dla nas są kluczowe, jeśli chodzi o 2026 i o rynek finansowy. I to chyba dzisiaj, proszę Państwa, wszystko, ponieważ jest bardzo dużo tematów, które, ale nie chcę Państwa też przedłużać, zanudzać. Chciałem Państwu powiedzieć to w pigułce. Jeżeli macie Państwo jakąś tematykę, którą chcielibyście, żeby omówić, to oczywiście Państwo mówcie, ale to na dzisiaj wszystko. Dziękuję Państwu i życzę udanego dnia. Do widzenia.